Siódmy dzień festiwalu, witam serdecznie. Naprawdę bardzo trudno jest ogarnąć to wszystko, co tu się dzieje, dlatego najpierw kilka słów o wystawie Ane Lang, a potem o tym, co krytycy i publiczność uważają za najważniejsze na Nowych Horyzontach. Na Nowych Horyzontach jest kilka wystaw, między innymi wystawa Ane Lang.
Ane Lang, norweski artysta, jego wystawa Wszystkie są we mnie wszystkie kobiety świata można oglądać w galerii Studio BWA. Jest to wystawa dedykowana kobiecie, kobiecie współczesnej. Ane Lang szuka właściwie damskiego spojrzenia, takiego kobiecego punktu widzenia i w tym celu przebiera się za kobiety z różnych szerokości geograficznych, wierząc, że tym samym wkładając kostium narzucony między innymi przez męską kulturę, uda się jemu zobaczyć coś, co tworzy pewną jakąś istotę kobiecości.
No to powiem o konkursie polskim, który jest mi zdecydowanie najbliższy, bo opiekuję się tą sekcją, mam spotkania z reżyserami, widziałem wszystko nawet dwa razy. Oczywiście nie mogę myśleć za jurorów, jakimi oni kryteriami się będą posługiwali, ani który film nagrodzą. Mówimy jeszcze w ostatnim dniu trwania tego konkursu. Ale moim typem jest oczywiście Sala Samobójców, film, który bardzo Sprawdził się na ekranach polskich kin, zobaczyło go całe masę widzów, bo prawie milion. No i to jest jakby jakaś estetyczna, ciekawa propozycja młodego człowieka, który wie sporo o życiu młodych ludzi, którzy dorastają, wchodzą w dorosłość i mają z tym problemy. To jest bardzo dobrze zrobiony film i wydaje mi się, bardzo dobrze też rokuje na przyszłość tego reżysera. I drugim takim moim faworytem, a właściwie dwoma moimi jeszcze faworytami w tym konkursie filmów polskich, są też dwa debiuty. Jeden Bartka Konopki, a drugi film Kij. Oba są naprawdę bardzo nowocześnie zrealizowane, trzymają poziom kina europejskiego i myślę sobie, że to są takie filmy, które no bardzo, bardzo będą mocno zapadały w pamięć widzów, bo dotyczą no, relacji rodzinnych, ojca, syna, z drugiej strony matki i nowonarodzonego dziecka, gdzie się tam nie zawsze dobrze układa. I to są takie uniwersalne tematy, bardzo dobre filmy, więc myślę sobie, że coś spośród tych trzech na pewno tutaj zobaczymy jako wygranych.
Dla mnie całe Nowe Horyzonty są ważne. Jestem już drugi raz na festiwalu, bo to jest święto kina. Mało jest takich okazji w Polsce, że można zobaczyć nowości, filmy, których nigdzie indziej nie puszczają. Wiadomo, są festiwale filmowe w Polsce, no ale Nowe Horyzonty mają dość szeroki line-up.
Dokumenty głównie.
Na tegorocznym festiwalu, oprócz wszystkich filmów, oczywiście jeszcze koncert Nicka Cave'a, na który się wybieram.